Dawać. No i pięknie. dwudziestego siódmego kwietnia. Weselna rodzinka. Po czterech korpusach. Piąty, szósty weszła. I ciasno. I wyroiła się. Matkę złapaliśmy na wylotku. Także tutaj mieliśmy takie dwa odkłady jeszcze rezerwowe. Otrzepnęliśmy pszczołę do tych odkładów. A wcześniej troszkę wodą z syropem, cukrem, kozą, winem, nie. No i tym sposobem widać, że uliki weselne musimy już rozkładać na drobne, bo nam się nie mieszczą w czterech korpusach. Fajnie. dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące piętnastego. Pszczoły lubią robić niespodzianki.